Dzisiaj wykopię z ziemi najlepsze brainroty! Już do mojej bazy leci Bombardiro Crocodilo, który zarabia dwanaście dolców na sekundę. I oczywiście mogę to zgarnąć i wykopać kolejnego brainrota. O, o, muszę uważać, żeby w tym pasku się zmieścić. I patrzcie, co wyleciało! Rzadki kakto hipopotamo. I ile on teraz daje? czterdzieści dwa dolary na sekundę! Przecież my będziemy bogaci! O, już się event skończył i jest teraz słoneczna pogoda. A co to jest za znaczek? Czy tutaj będzie coś super? Uwaga! Patrzcie! Zielone coś, zielone coś, zielone, jeszcze paska zielonego nie wiem. Ojo, żeby mi nie uciekło, żeby mi nie uciekło, muszę dobrze przytrzymać ten pasek. Uwaga! Mityczne! Od razu mityczny, nie wierzę! Cavallo Virtuoso. Wow! A, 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 aż zacząłem kaszleć. Dwa tysiące dolarów na sekundę. Co się teraz stało? Jak wejdziemy sobie w indeks, to mityczny jest tu zielony. Dobra, zwykłe są szare, potem są niebieskie, fioletowe, pomarańczowe, zielone, czerwone i czarne. Gdzie jest więcej tych łopatek tutaj na drodze? Patrzcie, nie ma, oszukują mnie, nie chcą mi więcej dać. Żeby zdobyć lepszą łopatę, trzeba zrobić rebirtha. Żeby zrobić rebirtha, potrzebuję Fluri Flura. O, teraz może wylecieć, bo jest białe. I jest! Fluri Flura! Mogę zrobić rebirtha, tylko że jak zrobię rebirtha, to co? Znikną mi moje mityczne? Nie, tak nie może być. Nie zniknął na pewno, nie! O, nie zniknęło mi. Tylko Fluri Flura mi zniknął, dobra. Teraz potrzebuję Team Cheese, ale dostałem plus dziesięć sekund. A, tej ochrony! Jak teraz pójdziemy do sklepu, to mamy odblokowaną drugą łopatę i szczęście jest razy jeden przecinek jeden. Biorę ją. I siła razy dwa. Tu są jakieś księżyce. To jest event shop. I można tutaj kupować jakoś eventy, ale jak? Gwarantowany legendarny za trzy minuty, mityczny za dwadzieścia trzy, a godly za pięćdziesiąt trzy minuty. Oszaleli? Ja, ja zaraz znajdę. O, dobra, teraz będzie się kopał biały. A to tak, Team Cheese jest potrzebny? Jest! Od razu! Dobra, patrzcie, Rebirth ready. Dostanę plus dziesięć pro sekund tej tarczy, plus dziesięć minut zarabiania, szybsze chodzenie, nowe narzędzie do walenia z liścia, ale najważniejsze co dostanę, to zobaczcie, kolejna łopata, która jest za trzy rebirthy? No to już jest oszustwo. Ja sobie muszę tutaj zebrać pieniążki. Na kolejnego rebirtha potrzebujemy Tata Tasahur i Boneka Ambalabu, a oni są niebiescy. <gasps> Tu będzie coś fioletowego, ale jaja, coś fioletowego wychodzi. To już wiem, jak robić. Jak będzie białe, to nie pokazujemy. Epickie. Dobra, czy epickie jest lepsze od niebieskich? Tak, niebieskie są rzadkie, potem są epickie. Capibarello Cocosini mi poleciał. Ale tak się składa, że potrzebujemy dwóch niebieskich, czyli białego nie kopiemy. Tego też nie kopiemy. O, tutaj kopiemy szybko. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, trzymamy to niebieskie.
Jest! Kasto hipopotamo. Kakto hipopotamo, to nie, to nie on. Nie, musimy tata ta sahur i Bonekę. Może teraz wyjdzie? Jest! A nie, to jest Tung Tung Sahur. Co za dziad! Potrzebuję prawie takiego samego, ale nie Tung Tung, tylko tata ta. O, teraz zielone. Ej, zielone to chyba mityczny będzie, ale jaja. Dobra, uwaga, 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 będzie mityczny jak nic. I, i jest mityczny tralalero tralala plus tysiąc na sekundę. O, ale leć tutaj, oczywiście, że leć. No i pięknie. Ja myślę, że te rzadkie zaraz można sprzedać. Ja już mam sześćset piętnaście tysięcy dolców. Ja zarabiam trzy tysiące dwieście dolarów na sekundę. Ale ja potrzebuję wydropić najlepsze brainroty dzisiaj. O! Zobaczcie, co jest! Jest łopatka! Aj, co i to mityczne będzie. Chociaż nie no, mityczne dobrze. I patrzcie na niego! Elefantini Pistachio. Pierwszy raz widzę coś takiego. Ja nawet nie wiedziałem, że takie są i zarabiają tysiąc osiemset na sekundę. Dobra, trzeba sprzedać tego Tung Tung Sahur, bo rzadkich już nie potrzebujemy. Kakto Hipopotamo też. Tego też. Epicki na razie może zostać. A, tutaj będą epickie, nie chcę. Zwykłe komony też nie chcę. No ja muszę zrobić rebirtha. Potrzebuję lepszą łopatę. Teraz może się trafi Boneka albo Tatata. No nie! Kakto Hipopotamo. Teraz może się trafi. No weźcie, pomóżcie, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i gangster futera. Ja widziałem, bo, bo, bo e, Grzesiu nie kliknął. Grzesiu widzę siedzi i nie kliknął łapki w górę. Teraz no niech się trafi. No, no czemu nie mogę dostać tego, co trzeba, no? A ja dostanę piętro kolejne dzięki temu. No jak teraz się nie trafi, no oszaleję. Jest ta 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 sahur. Jeszcze tylko Boneka Ambalabu. O, mogę auto sprzedawać komony, ale nie trzeba, bo ja nawet nie będę ich wykopywał. Ja czekam tylko na niebieskie paski. No i same białe teraz się trafiają. Świetnie! <gasps> Ja cię kręcę, złote, będzie legendarne, będzie legendarne! Uwaga! Ja nie wierzę! Chimpanzini banani i jeszcze trzeba go odebrać, bo on... On jest... Co się... Co się dzieje? Nie mam miejsca! Szybko! Sprzedawaj tego kaktus... Yy, kakto hipopotamo szybciej. Jeszcze deszcz zaczął padać! Ratunku, co się stało? Bierzemy go! Jest! Czemu deszcz pada? I teraz mutacja jakaś mokra może być. A, dobra, ja się tak się spieszyłem, a to tylko legendarne, one są słabe. A czemu tutaj się nie, nie daje? Co? Aha, bo to są dodatkowe sloty! Dawać je! No i te, te rzadkie trzeba sprzedać. Tego też. Epickiego też chyba sprzedajemy. Ja już mam zarobione milion, dwa miliony! Jeszcze tylko niech się trafi ten Boneka, proszę, Boneka! Aaa! Tripi tropi, no. O, jest w końcu Boneka Ambalabu! Ale czemu? Aha, bo on jest nie do ukradnięcia, ej! Ale to znaczy, że on tu jest. Ale jaja, czyli to jest mutacja! Bo tu są mutacje, patrzcie, jest domyślna, nie do ukradnięcia, złota, diamentowa, tęczowa, czekoladowa, pryzmatyczna. Ja cię kręcę, co się dzieje! Ale teraz można zrobić rebirtha i dostałem kolejne piętro, nie wierzę! Ale czad. Aha, za rebirthy są te miejsca, dzięki. Ale możemy iść po nową łopatę. Dawaj łopatę, nową. Jest, jeden, dwa szczęścia, razy trzy siła, dobrze. Kolejny rebirth, potrzebujemy epiki. Brr, brr, patapim i capibarello kokosini. Dostanę dwa nowe sloty. No to teraz.
Wydaje mi się, że możemy ulepszyć szczęście serwera, żeby było podwójne. No i elegancko, teraz mamy podwójne szczęście. Polujemy na same epickie. Czyli teraz już nie zbieram... A nie, po co mi ten legendarny? Ja teraz potrzebuję Rebirtha na jak najlepszą łopatę. Jest legendarny Chimpanzini Bananini. Ja jestem ciekaw, bo tak, tutaj jest dwa siły, trzy siły. Nie mam pojęcia, bo tu zakryli, ile mają kolejne. Ale ta ma pięć siły, Brainrot Shovel. Ja zaczynam się zastanawiać, czy siła tej łopaty w ogóle cokolwiek daje. Ale to daje szczęście, bo jest razy półtora. Dobra, no bierzemy tą łopatę, potrzebujemy szczęścia, no. Dziękuję bardzo za piękną łopatkę. O, brainrotowa łopatka. <gasps> Tu jest krzyżyk. Tutaj będzie coś super. Jak tu nie mogę? O, mogę, mogę, mogę. Ale złote jest, złote to jest legendarne po prostu. Ja potrzebuję epickie. O, teraz, czy to jest epickie? To jest epickie, to jest epickie. Jest Trulimero Trulicina. Tu niestety nie. To też nie. To też nie. Ale teraz się chyba szybciej wykopuje, patrzcie. No tylko halo, epickie potrzebuję. No nie, no teraz będzie mi dawać to, czego nie chcę, no. No znowu niebieskie. Jak ja mam te sekretne odblokować? O te czarne? Jak ja rebirtha nie mogę zrobić. No dobra. Wydaje mi się, że potrzebujemy jeszcze więcej szczęścia, czyli bierzemy podwójne szczęście. O, pięknie. I teraz, no tak, teraz to legendarne mi będą lecieć. Super. Ale mamy Chimpanzini Bananini. Tutaj nie to, nie to. <gasps> Tu będzie, tu będzie fioletowy. Jest. A, bo to taki kolor, jaki jest krzyżyk, to taki będzie. Cappuccino Assassino. Niestety nie mogę ich wziąć, bo już nie mam tu miejsca. Na kolejnego rebirtha, no potrzebuję brr brr patapim i tego capibarello, czyli trzeba posprzedawać te rzadkie. Sio z mojej bazy natychmiast i nie marnować mi tu miejsca. Tu są jeszcze jakieś totemy do kupienia. Ja nawet nie wiem, co to jest, ja muszę to kupić. Blood Moon Totem Pack. Dawaj to. No i co to teraz jest? Ale ja, ja dostałem tutaj totem. Tu jest podwójne szczęście. A mogę jeszcze tutaj? Aha. A tu Bone Totem. Razy dwa siła. I jeszcze tutaj kolejny totem. Razy... Ale jaja, ale jaja, patrzcie, czyli to trzeba tutaj teraz kopać. I jak to wszystko, co tu się dzieje teraz? No tylko, że widzicie, no legendarne, no. Ale co? W Steal Brainrot powinno takie coś być. I Trulimero, Trulicina, czy to... No to nie to. Ja potrzebuję epickich, no. Tutaj legendarne. <gasps> Ale jaja, czerwone, czerwone! Jest Godly! O! Te totemy są kozackie. Patrzcie na to, jest Godly Odin Din Din Dun. On zarabia sześć i pół tysiąca dolarów na sekundę. Ale czad. Ale czad. Teraz ja te wszystkie legendarne to ja sprzedaję, one są słabe. Zostawiam tylko mityczne i godly. Ja, ja mam pięć milionów dolarów. Czyli tutaj najlepiej w tym kwadraciku kopać. O tu. No, bo tutaj od razu legendarka. Ale legendarnych nie chcemy. O, to chcemy. Do Rebirtha. O, jest brr brr patapim. Bardzo dobrze. Teraz jeszcze ten Kokosini. To nie to. Tu legendarny. To nie chcemy. Tu chcemy. To bardzo chcemy. No to nie to. To też nie to. No nie no, bananita dolfinita. No halo, ja poproszę w końcu to, co ja potrzebuję, no. To też nie to. To też nie to. O, w końcu normalny dzień. O, zielone mityczne będzie, mityczne będzie.
Szybko! Zapomniałem, że nie mam miejsca. Sprzedajemy tą Trippi Troppi i... Nie, tego br br patapim nie mo- A nie, jednego można. Jednego można, bo go mamy za dużo. I teraz tego mitycznego Elefantini zabieramy. O, no jest! W końcu Capibarello Cocosini. Dziękuję, kolejny rebirth. O, tu już legendarny Glorbo jest potrzebny. Cappuccino Assassino i Trippi Troppi. Super, miałem je wcześniej. Do tego br br patapim sprzedaję. Trulimero sprzedaję. I co już tutaj mam slota kolejnego? Ale ja, ja mam dwa! Ha! Ale czad! No jest! Cappuccino Assassino i teraz jeszcze tylko Trippi Troppi. Jak teraz się trafi... No, chciałem powiedzieć, że jak teraz się trafi, to byłby fart życia. Niestety nie. O, super, zaraz zapełnię całą bazę znowu brainrotami i dalej nie będę miał. No nie chcę legendarnych, no! No zobaczcie, ile ja już tego wykopałem, no i dalej nie mam. Czy to są żarty jakieś? Trippi Troppi potrzebuję, jest! Dobra, jest Trippi Troppi, szybko bonekę trzeba sprzedać. Ona jest niepotrzebna. Mam dwadzieścia dwie sekundy, szybko, jest Trippi Troppi. No i oczywiście Rebirth, ale pięknie. Którego ja już mam Rebirtha? Zaraz będę miał jakieś super łopatę. Nie chcę tego, już kupiłem! Zaraz zobaczymy, jaką będę miał świetną łopatę. A mogę już kupić taką za milion i ona daje cztery mocy. To jest dalej słabsza niż ta Brainrot. Dobra, koniec cackania się. To jest... Aha. Serwer lag mi się skończył w ogóle. O nie, dobra. Robimy tak. Największe szczęście, jakie się da, teraz robimy. Ja chcę zdobyć w końcu te najdroższe. Ja zobaczyć chcę, jakie to są. Yy, cztery razy szczęście serwera. No i to mi się podoba. Można jeszcze osiem. Dawaj osiem. Szczęście serwera razy osiem to jest coś. Więcej już chyba nie można. Można na szesnaście. Dobra, uwaga, lecimy. Szczęście serwera razy szesnaście. No i teraz mamy to przez dziesięć minut tylko. Szybko! O nie, tutaj to jest mityczny. Nie, ja chcę to czarne. Czyli trzeba kopać tutaj przy totemach. Przy totemach tutaj kopiemy. To jest mityczny, mitycznego nie chcemy. Legendarnego też nie chcemy. Ej, ja zaczynam zauważać, że to jest chyba oszustwo ten serwer, to jest szczęście serwera. Zobaczcie na to! No nie mogę, to same zielone, a zielone to są mityczne. Złote, legendarne. O, czerwone, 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 godly, godly, godly. Jest! Godly Pinguino Pasta... Co to jest w ogóle? Tego się nie da przeczytać. Pinguino Pasta Frola. Dobra, Gangster Footera sprzedajemy. Zobaczcie, już mamy drugiego Godly. Jeszcze tylko tego, jeszcze tylko tego, sekretnego, czy co to jest? Tutaj będzie kolejny Godly. Pinguino Pata... Ej, znowu ten sam. Ale zaraz wykopię coś kolejnego. Dobra, to jest legendarny. Czyli podszukamy czarnego paska. Mamy dziesięć minut, żeby znaleźć czarny pasek. Czerwony też jest spoko, możemy go wziąć. Uwaga. Ten znowu to samo. Czarny pasek, widzę, będzie ciężko znaleźć. Najbardziej się opłaca kopać tutaj, gdzie się trzy przecinają kółka naraz. Ale widzę, że to jest słabe jakieś szczęście dzisiaj mam. O! Jest dobra, jest Godly. Ja cię kręcę. Skorpioni Sorbetino. Ale piękny. On chyba, to, to jest jakiś żelek jak nic. Ale czy ja w końcu jakiś tutaj sekretny czarny wykopię, czy nie wykopię? Nie no, chyba się nie da. Już większego szczęścia się nie da mieć. No ale widzę, że ja to mam chyba najmniejsze. Ale patrzcie, zaraz się...
Dobra, zaraz będzie event za niecałe dwie minuty. Ja mam jeszcze szczęście przez sześć minut. O, tutaj, no tu będzie legendarny. No legendarny to jest badziewny. Ja chyba muszę poczekać na event, bo na razie to mi nic nie poleci dobrego. O, godly jest, godly jest, godly jest. Ej, Rhino Tosterino i to diamentowy daje trzydzieści dwa tysiące na sekundę. Przecież jak ja zbiorę całą tą kasę, gdzie mam teraz sześć milionów, to jak ja zbiorę sobie to wszystko, co tutaj mam, no to ja mam dwadzieścia dwa miliony. Easy! No patrzcie, no kopię tu i kopię i nie leci nic dobrego. Ale za pięć sekund będzie event. Ciekawe, co daje ten event. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Patrzcie. Jest! Mutacja teraz będzie. Corrupted, ale jaja. Patrzcie, tu jest coś ognistego. Biorę to. Czyli to jest złoty teraz, legendarny. I to jest... No to nie jest mutacja. Kangurino Cinnamono legendarny. Czemu on nie ma mutacji, halo? No jeszcze same zielone mi tu będą lecieć, no. Przecież zielone to są mityczne. No i dobra, no oszukują mnie, no tylko godly będą lecieć. Ale mam Corrupted. Jak go wezmę, to on zarabia trzydzieści dwa tysiące na sekundę. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.